Witam. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy da się używać IRCa w 2025 roku, jak to w ogóle działa, czy serwery są aktywne, czy można tam coś pisać, czy można tam z kimś pogadać. Na początku wyjaśnimy sobie, co to jest IRC, bo gimby pewnie nie znają. IRC to jest taki Discord, tylko 30 lat temu. Służy do komunikacji między użytkownikami na różnych serwerach, różnych kanałach, na różne tematy. Żeby używać tego IRCa, musimy mieć klienta, więc odpalmy sobie tutaj klienta mIRC na Windowsa. Odpalamy. Zobaczmy, o, jakaś rejestracja. O, wcześniej tego nie było. Dobra, nie chcę tego rejestrować. Chyba skorzystamy z innej opcji. Wyłączmy to. Przejdźmy sobie na prawilny Kali Linux i program z konsoli o nazwie IRC. Najpierw musimy zupdate'ować i zainstalować odpowiedni pakiet. Szybka instalka i już możemy odpalać. Dobra, odpalony program. Teraz musimy ustawić nick. Set nick. Możemy też ustawić real name. Dobra, tyle wystarczy. Teraz musimy wbić na jakiś serwer. Ja tu mam przygotowaną listę serwerów. Skorzystamy sobie z serwera PIRC. Piszemy connect i serwer to jest Insomnia pirc.pl. Dobra. No i chyba nas połączyło. O, jest. No i teraz kolejny musimy wbić na kanał.
Najwięcej ludzi na tym serwerze siedzi na kanale Knajpa. Zobaczmy, co się tam. No i widać, połączyło nas, mamy tutaj rozmowy. Możemy sobie czytać, co ludzie piszą. Jesteśmy na kanale. Dobra, więc jeszcze raz od początku łączymy się z serwerem przez Connect insomniapirc.pl i teraz spróbujemy, czy damy radę wysłać sobie wiadomość z bramki na naszego IRCa. Wejdźmy sobie na kanał Muzyka. Tam jest mniej troszkę ludzi, będzie łatwiej. Widać, że są osoby piszą. W drugiej przeglądarce odpalę sobie bramkę na tym serwerze i spróbuję napisać do siebie wiadomość. Zobaczymy, czy to nam się uda. Dobra, mamy przygotowaną bramkę i widać, że jesteśmy na kanale Muzyka. Jest nasz nick John. Możemy sobie sprawdzić informacje. Tutaj mamy, że nick jest niezarejestrowany, nieważne. Dobra, piszemy. No i już mamy napisaną wiadomość. Odpalimy sobie z powrotem Kaliego na wirtualce i zobaczmy, czy ta wiadomość nam doszła. Muszę tu przełączyć okienko. O, i teraz widać, że jest wiadomość Elo od użytkownika nick01. Możemy mu coś też odpisać i sprawdzimy z powrotem na bramce, czy wiadomość nam doszła. No i widać, że jest nasza wiadomość. Czyli wszystko działa.
Tutaj możemy sobie sprawdzić jeszcze informacje o użytkowniku, wersja oprogramowania. Wiadomo, że korzystamy z IRC 1.4.5 na jedynym prawilnym Kali Linuxie. Tutaj mamy temat kanału. No i w zasadzie to chyba tyle. Teraz spróbując się rozłączyć, możemy podać jakąś wiadomość, która wyświetli się, jak wyjdziemy z serwera. O, widać, że wyświetliło się. Tak samo tutaj. Czyli wszystko elegancko. Wpisując leave, opuszczamy kanał. Także jak widać, da się używać IRCa w 2025 roku. Także polecam, zostawiam link do serwera w opisie. Pozdro.